Niedawno pokazałem Wam różnicę zdjęć Note dziesięć i Galaxy S dziewięć plus. Różnica nie była zbyt duża, ale też była zauważalna. Pytanie jednak, co jeśli zestawimy jednego z najnowszych flagowców z urządzeniem klasy średniej? Zapraszam na porównanie zdjęć Note dziesięć i Galaxy A czterdzieści. A oto moje przemyślenia dotyczące zdjęć. Pierwsze zdjęcia wypadły bardzo podobnie. Note dziesięć ma lepszy zakres dynamiczny i uchwycił więcej detali w cieniu, ale mamy tutaj zbalansowane warunki oświetleniowe i różnica nie jest duża, także gdy porównamy zdjęcia szerokokątne. Jednak na kolejnym zdjęciu mamy znacznie trudniejsze warunki oświetleniowe i tutaj widzimy, jaka przepaść dzieli oba smartfony pod względem zakresu dynamicznego i odwzorowania kolorów. Zdjęcia Note'a jest po prostu znacznie lepsze i myślę, że nie ma tutaj nad czym dyskutować, choć trzeba przyznać, że różnica z obiektywu szerokokątnego nie jest aż tak duża jak z głównego obiektywu. Na kolejnym zdjęciu ogromna różnica w zakresie dynamicznym i kolorach. Zdjęcie A czterdzieści jest wręcz wyprane z kolorów, ale oba smartfony uchwyciły podobną ilość detali. Różnica w obiektywie szerokokątnym znowu nie jest tak duża jak z obiektywu głównego, choć gdy powiększymy oba zdjęcia, zauważymy, że zdjęcie A czterdzieści jest mocniej wyostrzane, czego nie jestem zbyt dużym fanem. Na kolejnych zdjęciach widzimy podobny trend, czyli lepszy zakres dynamiczny i lepsze kolory Note dziesięć. Na tym zdjęciu A czterdzieści wypaliła białe pączki drzewa. Ale już szeroki kąt ma podobną ilość detali, jednak kolory w Note dziesięć są bardziej naturalne. Teraz zdjęcie makro, którego jakość jest podobna w obu smartfonach, za co duży plus dla A czterdzieści. To zdjęcie zrobiłem w cieniu w stonowanych warunkach oświetleniowych i jak widzicie, Note dziesięć poradził sobie znacznie lepiej. Zdjęcie jest jaśniejsze i widzimy więcej detali w cieniu. Natomiast jeśli przejdziemy do szerokiego kąta, to przyznam szczerze, że bardziej podoba mi się kolorystyka na zdjęciu A czterdzieści. Na tym zdjęciu ponownie ogromna różnica w kolorach na korzyść Note'a. A tutaj kolejne zdjęcie, którego jakość prezentuje się podobnie na obu urządzeniach. Na kolejnym zdjęciu jest mała różnica w kolorach, ale ogólnie prezentuje się również dobrze na obu urządzeniach, za co plus dla A czterdzieści.
I kolejny dowód na to, że w odpowiednich warunkach oświetleniowych zdjęcia A czterdzieści nie odbiegają tak bardzo od tych z Note'a dziesięć. Note dziesięć co prawda nie przepalił budynku z tyłu, ale za to A czterdzieści lepiej zachował burgundowy kolor drzewa. Tutaj Note dziesięć trochę przesadził z H D R-em. Ale gdy warunki stają się gorsze, Note dziesięć znowu ma ogromną przewagę w kolorach i zakresie dynamicznym. Im mniej światła, tym ta różnica będzie bardziej zauważalna. I ostatnie zdjęcie makro. Note dziesięć poradził sobie lepiej, ale zdjęcie A czterdzieści jest również zadowalające. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze przemyślenia na temat tego porównania. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich porównań, kliknijcie w ten piękny czerwony przycisk i tym samym pomożecie mi uzyskać w tym roku dziesięć tysięcy subskrypcji. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!